Zakup biletu 24-godzinnego lub 3-dniowego weekendowego. Dotknij ekran biletomatu i wybierz przycisk Inny bilet. Wybierz opcję Bilety dobowe, a następnie jeden z dwóch typów biletów, 24-godzinny lub 3-dniowy weekendowy. Określ, czy bilet ma być ważny w strefie pierwszej, czy na całej sieci. Uwaga! Bilet 3-dniowy weekendowy jest dostępny i aktywny wyłącznie od piątku do niedzieli. Ustal liczbę biletów normalnych lub ulgowych. Dotknij przycisk Dalej, aby przejść do podsumowania zakupu. W celu wyboru płatności dotknij przycisk Zapłać i wybierz jeden z trzech możliwych sposobów płatności: zbliżeniowa karta płatnicza, e-portmonetka na karcie miejskiej lub płatność blik. W przypadku wybrania płatności zbliżeniową kartą płatniczą, zakupiony bilet zostanie cyfrowo przypisany do karty płatniczej. Pasażer po przyłożeniu karty i zakończonej transakcji będzie mógł wskazać, czy chce otrzymać wydruk potwierdzenia zakupu. Papierowe potwierdzenie transakcji nie będzie biletem. Do kontroli biletowej należy przygotować nośnik karty płatniczej, którą dokonano zakupu. W przypadku wybrania płatności kartą miejską z aktywną e-portmonetką, zakupiony bilet zostanie zapisany w pamięci karty miejskiej bez wydruku biletu papierowego. Do kontroli należy okazać kartę miejską. Pamiętaj, że aby móc użyć funkcji e-portmonetki, należy ją uprzednio doładować. Brak środków na e-portmonetce uniemożliwia zakup biletu. W przypadku płatności blik pasażer w kolejnym kroku powinien podać wygenerowany sześciocyfrowy kod blik, zatwierdzając go zielonym przyciskiem na ekranie biletomatu. Po zatwierdzeniu transakcji w telefonie wydrukowany zostanie bilet, który należy zachować i okazać przy kontroli. Wszystkie zakupione w urządzeniu bilety metodą blik są skasowane i ich ważność rozpoczyna się od momentu opłacenia. Natychmiast po zakupie biletu pojawia się na ekranie urządzenia informacja o akceptacji wybranej płatności.